Znamy to uczucie. Moment, w którym zbierająca od dłuższego czasu ślady codzienności szafa czy komoda przyciąga Twój wzrok, próbując o sobie przypomnieć. Właśnie dlatego stawiamy na jakość i tworzymy meble, które nie boją się upływu czasu ani codziennych wyzwań. Są projektowane tak, by przetrwać i być bezproblemowe w odnowieniu. Ich siła tkwi w trwałości, którą można bez trudu odświeżać i konserwować. To inwestycja, która zawsze się opłaca. Solidność litego drewna naszych mebli jest bezkompromisowa. Wystarczy kilka prostych kroków, by przywrócić ich blask. Na początek miękka, sucha lub delikatnie zwilżona ściereczka, która zbierze nadmiar kurzu z powierzchni. Drewno olejowane nie lubi nadmiaru wilgoci. To podstawowa zasada, by nie naruszyć jego struktury. Po oczyszczeniu mebli rekomendujemy zastosowanie zestawu wybranej przez nas firmy, który zagwarantuje skuteczny efekt renowacji. Znajdziesz w nim m.in. specjalny olej, który występuje w czterech wariantach kolorystycznych, dzięki czemu bez trudu można go dostosować do konkretnego wybarwienia. Nakładaj produkt równomiernie, a jeśli zajdzie potrzeba, zaaplikuj kolejne warstwy. Pamiętaj, aby po każdej z nich odczekać minimum 12 godzin, tak by olej wchłonął w strukturę drewna i się utwardził. A co z największymi wyzwaniami? Rysy potrafią powstawać w najmniej przewidywalnych momentach, ale my i na to mamy rozwiązanie. Nawet jeśli wydają się permanentne, dzięki unikalnej strukturze naszych mebli da się je zniwelować. Do usunięcia płytkich mankamentów wystarczy delikatne szczotkowanie wzdłuż włókien specjalną gąbką. W przypadku głębszych śladów proces będzie wymagał trochę więcej wysiłku, ale efekt końcowy jest tego wart. Kiedy rysa jest już niewidoczna, kluczowe jest ponowne zabezpieczenie miejsca. Tak jak przy kompleksowej pielęgnacji, na oczyszczoną powierzchnię nakładamy olej na minimum 12 godzin. Kolejnym etapem po wyschnięciu oleju jest wtarcie w powierzchnię ochronnego wosku. Nie wnika on głęboko w strukturę drewna, lecz stanowi powłokę zabezpieczającą. Wystarczy cienka warstwa, by nadać meblom połysk i zapewnić skuteczną barierę przed zanieczyszczeniami. I gotowe. Należy również pamiętać, że pielęgnacja to nie tylko renowacja, ale i prewencja. Aby uniknąć plam i zarysowań, zalecamy używanie podkładek pod ciepłymi i zimnymi napojami. Meble z litego drewna, mimo swojej wytrzymałości, są wrażliwe na słońce i źródła ciepła. Unikaj eksponowania ich na bezpośrednie działanie promieni słonecznych, które powodują nie tylko blaknięcie, ale także deformację drewna. Nasze meble to symbol solidności i ponadczasowego piękna. Ich pielęgnacja to nie obowiązek, a przyjemność, która pozwala utrzymać je w idealnym stanie przez całe życie.